Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku, pierwszy na tym kanale. Chciałem rozpocząć nową serię. Seria będzie się nazywała Alpejska Farma. Gramy tutaj w Farminga dwa tysiące dziewiętnaście na yy, mapie z dodatku Alpine. Mapa jest super, dlatego postanowiłem, że po prostu na niej będziemy tutaj rozpoczynać naszą przygodę. I teraz tak, z ciągników, co my tutaj mamy na sam początek? Butcher z dwa tysiące trzynastego Farminga. Tyle tylko, że ucięli mu kabinę. A wydaje mi się, że w sumie może i fajnie, że tak zrobili. Bez kabiny jakoś taki fajniejszy. Ale sycznął. Okej, dalej mamy Lindnera, Link Track. Proszę bardzo, z turem. sto trzydzieści sześć koni, no idealny. Dwie osie skrętne, tylnia, przednia. No nic dodać, nic ująć. Tak skrętne to to jest maksymalnie do granic możliwości. No, standardowa chochla, tutaj e, widły. A tutaj nowość, Rig Track elektryczny. Normalnie bajera. Elektryczny ciągniczek farmingu. Tam jest jego stacja tutaj ładująca. Zaraz pod nią podjedziemy i proszę bardzo, o, zatrzymamy się. Świeci się na zielono, ładuje. Z początku, tak szczerze, jak tylko zobaczyłem e, te rig tracki, myślałem, że wszystkie będą elektryczne. Ale nie, tylko ten tutaj malutki jest elektryczny. Mamy tutaj kosiareczkę z dodatku od Pottingera, przetrząsarkę, zagrabiarkę, przyczepę samozbierającą od Pottingera. No to jest wizytówka tej firmy, przyczepa samozbierająca. Bynajmniej mi się z tym kojarzy. Jak tylko słyszę Pottinger, mam tutaj przed oczami przyczepę samozbierającą. Prasa belująca od Pottingera. Eee, przyczepka na wodę dla krówek i przyczepka na mleko. Wodę też możemy tu zalać, ale głównie to jest na mleko. Eee, mamy tutaj parę bel słomy, siana. O, a to jest urządzonko bardzo fajne. Od Figla. Eee, chciałem, próbowałem wymienić nazwę tego, ale o. No nie, uznałem, że po prostu nie będę wam tego robił. Fajne urządzonko dlatego, że ono zbiera bele postawione przez belarkę z pola, podjeżdżając i po prostu podnosząc je. Super. Zaczynamy z dziesięcioma krówkami, które potrzebują wszystkiego.
Tak wygląda nasze początkowe pola, terytorium, że tak to mówimy. Mamy na nim dwa pola zasiane trawą. I pierwsze co zrobimy, bo trochę szkoda, trawa jest wyrośnięta, tak? To zrobimy sianokosy. Jak tylko zrobimy sianokosy, zbelotujemy to wszystko, zaoramy, nawieziemy, zasiejemy i będziemy tutaj jakąś uprawę. Ale zanim to zrobimy, musimy zrobić porządki w maszynach. Musimy sprzedać kilka rzeczy. Na pewno ten samochód będziemy sprzedawać. Popa, podjedźmy tak. I już wam pokazuję, co tu tutaj stoi. Kosiareczka. Z tą kosiareczką, no ja mam bardzo mieszane uczucia. Tak jak widzicie teraz, to super, fajnie, skrętna, tak? Włączmy ją. No nie ma się co przyczepić, tak? Ale jak tylko, proszę bardzo, jak tylko wjedziemy nią na ziemię i odpalimy, przestaje to być skrętne, a jak próbujemy skręcać, to mamy dyskotekę. Tak lata tutaj dosłownie ta kamera, masakra. Dobra, stop, starczy. Ło, Jezu, jak źle. Proszę bardzo, no. A, tak padaczki. Tylko nie narażajmy życia i zdrowia naszego rolnika. I tylko to sprzedajmy. Podjedźmy. Dawaj, dawaj. Masz raz, dwa, trzy i cztery. Jedziemy. O, tutaj jest nasze pole. Po prawo. Wszystko będzie zaraz tutaj ścięte.
A tutaj nasze drugie pole, po lewo. Dobra, nie szalejmy tak. Nikt nie jedzie. Dobra. Pociąg. Też nie jedzie. Super. Tutaj mamy pola. One nie należą jeszcze do nas. W przyszłości dopiero będą. Dobra, zwolnij, bo na rondo wjeżdżamy. Nie szalej tak. A tu jest młyn, jak się nie mylę. Proszę bardzo. Piękne miasto. Bardzo fajne klimaty. O, już myślałem, że tam zarysujemy coś, ale nie, na spokojnie. Dobra, trochę pod prąd, nic się nie stało. I teraz tak, co my tu jeszcze chcemy sprzedać? Na sto procent tą kosiareczkę i e, tą prze, nie przetrząsarkę, tylko zagrabiarkę. Zróbmy tak, tak. Odczep się. Dobra, elegancko. A, no i baczerca trzeba będzie koniecznie sprzedać też. Chociaż w sumie może i nie. Może na razie go sobie zostawmy. Może to kiedy indziej. Na razie pojedźmy z tymi. To sprzedamy, a wynajmiemy po prostu lepszy sprzęt. Bo jak zrobimy te sianokosy, to nam na bardzo długo one starczą. Więc wydaje mi się, że to po prostu będzie no bez sensu trzymanie tych maszyn aktualnie. Jak taki mały użytek z nich będziemy mieli. Dobra, jesteśmy.
Ok. I teraz wynajmujemy to od Pottingera z dodateczką Nowa Disc osiemset dwanaście i tego tutaj. E, halo. I ciebie. Dobra. Dobra, wróćmy na naszą gospodarkę. A mianowicie w sumie pojedziemy od razu na pole. Przygotujemy się. Dobra, szybciutko. O i rzeczka nawet sobie płynie. A nie zwróciłem uwagi na to, rzeka jest. A myślę, że zaczniemy sobie tutaj. Dobra. Rozłóżmy cię. Ciebie też. O. Puszczono, opuszczone. Dobra, jesteśmy przygotowani. Okej, ale myślę, że sianokosy to już w następnym odcinku. Także jeżeli się podobało, jakiekolwiek uwagi, czy tam komentarze, śmiało piszcie. Zostawcie jakąś łapkę w górę, subskrypcję, też mile widziana. Na razie, do następnego.